Cześć, tutaj HEROXD ZEROPL. Dzisiaj pokażę Wam moją drużynę PROkoxyPL. To jestem oczywiście ja, 80 level, 16 349 honoru. Dobra, teraz pokażę innego członka. To jest mój kuzyn Konrad. Ma 10 honoru i 274 10 274 tysięcy honoru. Dobra. Tutaj mamy Kondi, to jest jego drugie konto, które ma 40 level. To jest mój kolega. Fajny hełmik, nie? Z top 10. Tu jest moja koleżanka. Tutaj mój kolega. Tego co nawet nie znam. Tak go zaprosiliśmy. Tej też nie znam. To mój drugi kuzyn. Tutaj mój kolega. To jest chyba Konrada trzecie konto, nie wiem. A to jest mojego tego kolegi ognisty.pl drugie konto. Dobra, to teraz pokażę wam no, trochę tam. Zobaczymy walkę. Kurde, przegrałem. Jakiś słow. Kurde, jestem słabszy od niego, ja mam 80 level. Dobra, tam pominiemy, nie będę tego przedłużał. On zostało jeszcze tam coś tam. Dobra, to zrobimy tak. Coś mogę zrobić? Dobra, to nie mogę. No to dzisiaj chyba to już koniec. Jak widzicie, to jeszcze na koniec wam pokażę tu. Witamy w drużynie PROkoxyPL. Przyjmujemy od 10 levela. Nie zabijamy swoich, przyjmujemy oponkarzy od 5 levela. I szukamy oponkowiczów, jakby ktoś chciał dojść, no to podanie o przyjęcie proszę wysłać. Tutaj mi życie ten, tu fajna minka 00.
Tutaj oczywiście opis. Walczymy o zabawę. Walczymy o honor, doświadczenie, kasę, godność, oponki, chwałę i top 10 i co najważniejsze o zabawę. Przyjmujemy od 10 levela, oponka z 5. Kto jest członkiem naszej drużyny, to Koks. Dziewczyny też zapraszamy do drużyny. Będziemy mistrzami, musimy tylko chcieć. Fajna muza, tutaj mamy link. Naprawdę polecam ją, jest fajna. Dobra, tu wam nie będę czytał, mi się tam nie chce, nie? Dobra. Atakujemy tą drużynę. Oczywiście ona jest słaba. To jest najlepszy gościu z niej. Jakiś Muginos 03. Dobra. Tu nas zaatakowali, oczywiście przegramy, bo tu jest jakiś gościu, co ma 108 level, nie? No to się nie dziwimy. Dobra, tu jest. A tu będziemy bandę, bombowi piekarze. Oczywiście to nie jest pierwsza banda. Tutaj mamy, nie? Zobaczcie. 29 wygranych. Tutaj 31% rozwinięte. 0 trofeów. Ale niedługo już będziemy mieli trofea. O, tu nas ktoś znowu zaatakował. O kurde, znowu przegrałem. Pokażę mu walkę. Pomina oczywiście, bo nie chce mi się czekać. Dobra, to myślę, że to już koniec. Nara.